Dzisiaj wracam do siebie do domu takim sposobem hybrydowym. Mój kolega tutaj z Warszawy wraca do domu i ja jadę też, bo muszę zabrać drugi samochód, bo ten, ten trochę za drogi jest w utrzymaniu, więc mm, zabieram się z nim i będę w domu za pewnie jakieś trzy godziny. Pakuję Forda i albo wracam dzisiaj, albo jutro samego rana. To przed nami Urząd Gminy w Wielgomłynach, droga na Radomsko. O tam tabliczka w lewo jest. Chwilowy postój i zaraz ruszamy dalej.
Sobie rejestrator.
Dobra, lecę do siebie. Tam. I zabieramy się za pakowanie. Musiałem kąpiel wziąć, bo to jest jednak luksus. Za momencik dosłownie zaczynamy remontować łazienkę. Znaczy właściwie robić łazienkę, bo tam nie ma łazienki, będzie wyznaczone miejsce. Doprowadzona już jest woda. Morycek. Dobra, łobuz jest na siedzeniu. Dobra, idę. A tu są oponki. Oponki dostałem od mojego mechanika za jakieś tam niewielkie pieniądze, ale się okazało, że te oponki są odrobinę stare. Właściwie to mają ponad dwadzieścia lat i są popękane, więc musiałem kupić nowe. Ale prawie cały dzień minął. Dobra, zawijam się do domu. Wziąłem trochę płyt. I co my tu mamy? H S U. H S U ta ostatnia płyta. Nowa Aleksandria, chociaż niechcący wziąłem, bo to trochę nie czyta. Więc tu mamy polskiego rocka, punk rocka. Year of the Goat, czyli e, w sumie Occult Rock. New Model Army. More Greening, Black Metal, Wardruna.
Medicine, Rockabilly Rock, Grave Pleasures, Post-punk, to samo. No i heavy metal polski Kat. No i na koniec coś zupełnie od czapy, Amebix. Nie wiem, czego posłucham teraz. Najpierw to wszystko zapakujemy tutaj. No i More Green wygrało, bo och, jak ja lubię to otwierać. Bo każdy to lubi. Mm, wspaniale. Już jesteśmy następnego dnia. Telefon w końcu odebrałem, więc będzie można w normalny sposób składać filmy. Ale miałem dzisiaj rano przygodę. Byłem w moim wychodku, bo chodzę tam ze sto, stodołę, tak jak dwieście lat temu ludzie chodzili, nawet jeszcze niedawno. I jak się podcierałem, to mnie osa w jajo urządliła. Nieźle, co? Dzisiaj porządek tutaj i będziemy y, już uzbrajać to pomieszczenie. Czyli tutaj ścianka będzie, płaskie ściany, białe, sufit, wszystko będzie. Dzisiaj to taki krótki tylko materiał, tak jak wczoraj tam przejazd do Warszawy też tam, nie wiem, ile to jest, trzy minuty i, i dopiero będę kręcił już normalnie e, vlogi z remontu pewnie od jutra. Popatrzcie sobie jeszcze na mój wspaniały rower. Też go przywiozłem. Karbon. Pa, pa.